Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże z jednej strony pokazuje nam pewien zestaw zachowań oraz wzór, na podstawie którego możemy sami budować odpowiednie zachowania. I tak mówi nam czytanie z Księgi Przysłów. Serce króla, kanały wody w ręku Pana, zwraca je tam, dokąd sam zechce. Każdego droga jest prawa w jego oczach, lecz Pan osądza serca. No i mamy tutaj wskazówkę pochodzącą ze Starego Testamentu, e, mówiącą nam prawdę o otaczającym świecie, że każdy jest dobry we własnych oczach. Przestrzeganie prawa i sprawiedliwości lepsze dla Pana niż krwawe ofiary. No, lepsze dla Pana, bo prawo Boże pochodzi od Pana. To znaczy Bóg dostaje to, co Boże, a nie to, co ludzkie, czyli ofiary. Dalej, wyniosłe oczy i harde serce. To lampa ta lampa występnych jest grzechem. A więc widzimy, że przed grzechem, a raczej no, przed innym grzechem występuje coś, co w ten grzech wprowadza, czego sami nieraz, nieraz doświadczamy, że mamy takie wywoływacze naszych grzechów, konkretne powody, ciągle te same przyczyny, które nas do grzechów doprowadzają. Zamiary pracowitego prowadzą do zysku, a wszystkich śpieszących się do straty. Więc mamy tu porównaną pracowitość i lenistwo, ale też i cierpliwość oraz pośpiech, gdzie to cierpliwość, a nie sama pracowitość okazuje się przyczyną sukcesu. Nabywanie skarbów jest, nabywanie skarbów językiem kłamliwym to słabnący oddech szukających śmierci. A więc widzimy, że wszelki podstęp jest wielką niegodziwością. Szukanie zysków za pomocą kłamstwa. Dusza występnego pragnie zła, bliźni w jego oczach nie znajduje łaski. Gdy każą szydercę, mądrzeje naiwny, gdy pouczają mądrego, on nabywa wiedzy. I tutaj Słowo Boże mówi nam coś, co nie jest zgodne z naszym przysłowiem, że można jednak uczyć się na cudzych błędach, na swoich także, ale i na cudzych, i pokazuje, w jakich sytuacjach, kiedy jest to rzeczywiście możliwe. Sprawiedliwy ma wgląd w dom bezbożnego, sprowadza zło na bezbożnych. Kto uszy zatyka na krzyk, krzyk ubogiego, sam będzie wołał, lecz nie otrzyma odpowiedzi. Więc słyszymy tę prawdę, że każdy otrzyma odpłatę za zło. I to, moi drodzy, są prawdy takie wynikające z ludzkiej mądrości. To znaczy my, obserwując świat, obserwując rzeczywistość, do pewnych takich wniosków dochodzimy. I wielu z nas ma takie przekonania, takie zasady, które są mądre i które pomagają nam żyć, jeżeli ich się trzymamy, chociażby taki, żeby nie konsumować nigdy na kredyt, żeby nie pożyczać pieniędzy rodzinie na przykład, czy no cokolwiek, nigdy nie zdradzać żony, choćby, choćby była najgorsza i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że to zawsze doprowadza nas do pozytywnych skutków, świadomość tego, jak świat funkcjonuje. Ale wiele spotyka nas sytuacji takich bardzo nietypowych sytuacji, w których odnaleźć się nie możemy, w których nie mamy doświadczenia, w których nie wiemy, jak zwyczajnie się zachować. I co robić w tej sytuacji, mówi nam dzisiejsza Ewangelia według świętego Łukasza. Przyszli do Jezusa jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do niego z powodu tłumu. Tutaj nie słyszymy w tym fragmencie Ewangelii, co się stało, że matka i jego bracia przyszli do Jezusa, ale wiemy, że chcieli go powstrzymać, że to była tak zwana, dzisiaj byśmy powiedzieli, interwencja, czyli działanie mające za zadanie skorygować czyjeś postępowanie tu i teraz. Oznajmiono mu, twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą cię, chcą się widzieć z tobą. A więc oni chcieli, widząc się z Jezusem, zmienić jego zachowanie. Chcieli, żeby postępował w określony sposób, no bo przecież z wykształcenia, z wykonywanego zawodu był cieślą, a cieśla nie zbiera wokół siebie uczniów, nie naucza po domach, nie wędruje i tak dalej. Cieśla siedzi w domu, w swoim gospodarstwie domowym i wykonuje meble, czy co tamkolwiek wykonywał według zawodu świętego Józefa. I to było normą, to było zasadą, która dla cieśli była zasadą dobrą, która go doprowadzała do dobrostanu, która sprawiała, że jego życie układało się po kolei. Lecz on im odpowiedział: moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Czyli e, w sumie tak naprawdę to powiedział, że jego matka jest jego matką. Bo jak wiemy, Matka Boża, Maryja, ona była tą, która słuchała Słowa Bożego i która je wypełniała. Ale Jezus mówi tu też coś innego, coś bezpośrednio do nas, że my sami również dzięki słuchaniu Słowa Bożego, ale nie tylko prostemu poznawaniu woli Pana Boga, Jego objawienia, ale też przede wszystkim dzięki wprowadzaniu tego poznanego objawienia w życie, również możemy stać się Jego rodziną. To znaczy możemy poznać zamysł, według którego możemy postępować.
I tutaj widzimy, że ten sposób postępowania, który jest obecny w Jezusie Chrystusie, może być przez nas czerpany. Dlaczego obecny w Jezusie Chrystusie? Bo jak się zastanowimy, no to kto w pełni poznał Słowo Boże, kto w pełni poznał objawiającego się Boga i kto w pełni zachowywał Jego prawo? No tylko i wyłącznie sam Jezus Chrystus jako człowiek, będąc jednocześnie Bogiem. Tylko w nim wykonywało się to w sposób idealny. To wynika z samej logiki, no bo Bóg musi, w cudzysłowie musi, albo i bez cudzysłowu, musi postępować w sposób Boży. A więc też i na tej podstawie właśnie czcimy Maryję, nie ze względu na to, że sama z siebie posiadała jakieś przymioty, jakieś cechy ją wyróżniające, ale ze względu na to, że upodobniła się do swojego syna, żeby nie było w niej nic, co by było do niego niepodobne i przez to ją nazywamy Najświętszą, przez to czynimy z niej pewien wzór postępowania dla siebie, przez to podobieństwo do Syna, podobieństwo do Jezusa Chrystusa. Bo właśnie w ten sposób człowiek staje się podobny. I to podobieństwo, które występuje w rodzinie, między matką a synem, czy pomiędzy braćmi, ono może się też dokonać poprzez naśladownictwo. A więc, moi drodzy, wniosek dla nas jest płynący z Ewangelii taki, że chociaż jest dużo i przykazań, i pewnych wskazówek co do naszego postępowania w religii, a także dużo jakichś takich prawd, którymi kierujemy się w swoim życiu, które wypływają z naszego doświadczenia. I one mogą być mądre, mogą być dobre, ale nigdy one nie sprawią, że będziemy w stanie odpowiednio zachować się w każdej jednej sytuacji, no bo są zwyczajnie ograniczone i nigdy nie przewidzą wszystkiego. I w takiej sytuacji, gdy ktoś chciał skorygować wolę samego Jezusa Chrystusa, tej, tej, ten, tej korekcji się nie poddał, nie poddał się właśnie dlatego, że znał wolę Bożą co do siebie, wiedział, że został przez Boga posłany po to, żeby głosić dobrą nowinę o zbawieniu, aby głosić Królestwo Boże. A więc wiedząc to, znając tę wolę Bożą, był w stanie robić to, co było odpowiednie, co było najwłaściwsze. I teraz to pytanie, które my musimy sobie zadać, które jest dla nas problematyczną kwestią, to to, jaka jest wola Boża względem mnie. Co jako wolę Bożą, jako prawo Boże odczytuję w swoim życiu i jak to zachować. No to są bardzo trudne pytania, ale wprowadzić to w życie, przyjąć taki schemat postępowania możemy zawsze wtedy, kiedy staramy się poznawać samego Jezusa Chrystusa i zaczynamy Go naśladować. Moi drodzy, możemy i powinniśmy też mieć na na horyzoncie naszego, w takiej perspektywie naszego postrzegania. Dziesięć przykazań Bożych, pięć przykazań kościelnych to są proste w zrozumieniu prostym, trudne w zachowaniu, ale proste w zrozumieniu wskazówki, ale żeby osiągnąć taką pełnię mądrości, pełnię świadomości tego, jak postępować, trzeba nam poznać Jezusa Chrystusa. Dzieje się to w wielu wymiarach. Przede wszystkim oczywiście przez poznawanie objawienia, czyli Pisma Świętego. To tam w pierwszym rzędzie poznajemy Jezusa Chrystusa. Poznajemy Go także przez przekazywanie Słowa Bożego, czy to w kazaniach, czy chociażby w takim filmie jak mój, czy też innych osób związanych z religijnością, ale też poznajemy we własnej duszy podczas osobistej modlitwy. Poznajemy Chrystusa no też zaraz po Piśmie Świętym albo na równi z Pismem Świętym w sakramentach świętych, to tam mamy do Niego przystęp w sposób już bezpośredni. Tam wszędzie Go poznajemy. A kiedy wychodzimy z tej rzeczywistości czysto religijnej, z kościoła, kiedy przerywamy modlitwę, kiedy odchodzimy od sakramentów świętych, kiedy powracamy już do życia takiego standardowego, codziennego, wówczas możemy sposób postępowania Chrystusa zacząć naśladować w swoim życiu. I im bardziej poznajemy objawienie, tym jest nam po prostu łatwiej to rzeczywiście wypełniać. To znaczy po prostu wiemy, co należy robić i staramy się odpowiadać na to jakże znane pytanie, co zrobiłby Jezus Chrystus. I to pytanie, moi drodzy, niech nam towarzyszy w tych trudnych sytuacjach. Nie zawsze uda nam się znaleźć dobrą odpowiedź, ale czasami nas Duch Święty sam oświeci, przypomną nam się pewne rzeczy, pewne prawdy w tych sytuacjach trudnych i rzeczywiście znajdziemy na to odpowiedź. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następny. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.